H dwa Poland urasta do jednej z największych konferencji wodorowych na świecie. Słyszymy o ważnym forum wodorowym w Tokio, słyszymy o ważnym forum wodorowym w Rotterdamie, pośrodku Poznań. Można powiedzieć, że wodór energetyzuje, elektryzuje. Nie znam osoby, która profesjonalnie zajmuje się biznesem, no chyba że zupełnie w innej dziedzinie, nieprzemysłowej, ale jeżeli już jest to przemysł, produkcja, wykorzystanie energii, wiąże się to z podniesieniem efektywności energetycznej. Wszyscy rozmawiają o wodorze.
Przyszliśmy tutaj porozmawiać z interesariuszami właśnie z tego rynku wodorowego, w jaki sposób można by było włączyć tę branżę także w naszą inicjatywę. W marcu tego roku zorganizowaliśmy jedno z największych wydarzeń o tematyce offshore wind w Polsce, jak i w Europie, E D U Offshore Wind. Rozpoczęliśmy w tej chwili pracę nad drugą edycją. Podczas tej drugiej edycji też mamy taką koncepcję wyspy transformacji energetycznej, gdzie chcielibyśmy zawrzeć komponent właśnie też ten wodorowy.
W tym roku liczba prelegentów wzrosła dwukrotnie. Jest to związane z dynamiką rozwoju rynku technologii wodorowych, a także zainteresowaniem branży energetycznej. Warto też wspomnieć o połączeniu produkcji zielonego wodoru z morskich farm wiatrowych, które będą odgrywały kluczową rolę w miksie energetycznym, zarówno na poziomie krajowym, jak i europejskim.
Wodór dla nas od zawsze jest medium, które mierzyliśmy chociażby w Polsce, tutaj przekładając na zakłady azotowe, czy rafinerie, czy petrorafinerie. Do tej pory ten wodór nie wyjeżdżał poza bramy zakładów. Teraz musimy go niejako wypchnąć poza bramy do różnych nowych procesów. W każdym z tych miejsc stawiane są dla niego nowe wymagania, zarówno pod względem zakresów ciśnienia, zakresów temperatury, ale także zakresów jakościowych, jak chociażby właśnie wykorzystania wodoru chociażby tutaj do zastosowań ogniw paliwowych. I my się tym zajmujemy, bo wiemy, jak sobie z tym wodorem radzić.
W zeszłym roku dużo mówiliśmy o potencjale wodoru i o przyszłych instalacjach czy o przyszłych aplikacjach, no to teraz już wszyscy przyjechali i chwalą się konkretami. My też już możemy pierwszymi realizacjami się pochwalić. Koło nas są stoiska pełne urządzeń, które działają i które, które już, już zostały zaaplikowane, także wydaje mi się, że ta jedna hala może nam za rok już nie wystarczyć, żeby pomieścić wszystkich chętnych i wszystkich zainteresowanych tematyką wodorową.